Wiemy, że gniew to jest bardzo potężna siła i gniew tutaj, trzeba pamiętać, występuje jak wszystko inne w dwóch poziomach. Może być dobry gniew i zły gniew. Złego gniewu powinniśmy się wystrzegać jak parzącego ognia. To jest bardzo niebezpieczna rzecz dla każdego duchowo pracującego człowieka. Każdy duchowo pracujący człowiek, ja teraz od siebie po prostu rozszerzam, jakby widzę pewne przesłanie w tych słowach tutaj. Każdy duchowo pracujący człowiek to jest bardzo łakomy kąsek dla Sitra Achra, dla złych sił, dla różnego rodzaju, jak my to tutaj nazywamy, demonów, które tylko czekają na światło od człowieka, który duchowo pracuje, a już tym bardziej, jeżeli jest to cadik sprawiedliwy. A każdy, kto duchowo pracuje i w tej pracy jest taki, można powiedzieć, uparty, skuteczny, konsekwentny, to on zawsze jakieś światło do siebie przyciąga, zawsze w jakimś stopniu cadikiem jest. I one, te złe siły, tylko czekają na to, żeby popełnił błąd taki człowiek pracujący duchowo, bo wtedy światło, które on przyciąga, idzie do nich. One się mogą przyssać do y, takiego człowieka. Każdy zastęp, każdy jakiś tam y, oddzielny poziom Sitra Achra, on nasyca się i karmi się od jakiegoś sprawiedliwego. On znikąd jeszcze więcej nie jest w stanie światła przyciągnąć, bo nigdzie takiego światła nie ma. Tylko sprawiedliwy przyciąga takie światło. I dlatego oni tylko czekają, żeby ten sprawiedliwy popełnił błąd. A jednym z największych błędów, jakie sprawiedliwy może popełnić, jest rozgniewanie się. Wtedy natychmiast całe światło, które w nim jest, ono jakby odpływa od niego w dół do Sitra Achra. To jest bardzo niebezpieczna rzecz i trzeba z nią bardzo mocno walczyć. Stwórca też i jego siła, jego potęga, ona schodząc w dół, również, jak wiemy, przejawia się w dwóch liniach i ona może przejawić się w formie sądu. I to już jest, zauważcie, jakby podwieszone aż tam bardzo wysoko. Już w Arich Anpinie. I on ujarzmia ten gniew. Zobaczcie, jaki on jest cierpliwy.
Jaką On miłością emanuje do wszystkich stworzeń, które stworzył. Mówi się nawet, mówią mędrcy Tory, że Bóg bardziej kocha grzeszników największych, jak my kochamy największych sprawiedliwych. On do tego stopnia ujarzmia swój gniew. On łagodnieje. On sobie czeka. Samo słowo arich to jest długi. Mówi się też erech apaim. To jest takie określenie właśnie mówiące o długim licu, a mówi ono też o ogromnej cierpliwości, takiej wyrozumiałości dla stworzenia. Nie przejawiać od razu gniewu, poczekać, ono się naprawi. To jest dla nas również bardzo cenna wskazówka. Kiedy przychodzi nam moment gniewu, a przychodzą takie momenty, nie wiem, żona mnie rozgniewała z jakiegoś powodu, mąż mnie rozgniewał, sąsiad, przyjaciel, ktoś w pracy. I człowiek wybucha, denerwuje się, zaczyna krzyczeć, nie daj Boże nawet rzucać przedmiotami, albo, albo w jakiś, jakikolwiek inny sposób przejawiać gniew swój, zmarszczyć brwi, krzywo popatrzeć. Powinniśmy takie coś hamować. To jest bardzo trudne, ale powinniśmy próbować takie coś robić. Bo sami zauważycie, że jak się uda opanować ten gniew, to powolutku atmosfera robi się coraz mniej gęsta, wszystko opada, wszystko łagodnieje i potem już jest zupełnie inna rozmowa i okazuje się, że ten gniew tak naprawdę wcale nie był do niczego potrzebny. Gdyby się przejawił, to by się wszystko pogorszyło.